Był. Dobra, gdzie jest nasz chopper? Nasz chopper jest gdzieś tutaj chyba. Nie, to nie jest nasz, ale i tak sobie weźmiemy.
All right, we're all clear.
Z minigunem.
Sure are a lot of lights and switches up here.
Let's ride.
Tak jest, lecimy, lecimy.
Ready?
I'm opening fire on these shitheads. Will. Target is down.
Nie, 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 czekaj, co to jest? A, seria, dobra.
Clear. How you guys holding up?
Okej. Jak to strzela? Dobrze, to teraz dobrze strzela. Bardzo dobrze.
Poke the hornet's nest.
Clear over here.
Okej. Tu jest to, tam są dokumenty. Jeszcze tu pewnie coś jeszcze będzie do zebrania. Jakieś macy, które mnie uradują. Na bank. Chociaż niekoniecznie. Co? Niekoniecznie. Dobra. Dobra. Zdjęcie dowodowe. Biegnij, kurde. Dobra, prawie 27. Dobra, to jest to. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Co to jest? Znieść zapasy liści koki. O.
Coca leaves taken from the local farmers are stockpiled at the Tabacal freight yard for delivery. I want you to get in there and destroy the stockpile. That ought to get Madre Coca's attention.
Palimy złoża kokainy. Na serio, kurde, to tak jak w Far Cry 3, nie? Prawie, nie? Tylko brakuje nam jeszcze miotacza ognia. Chyba że będzie.
Dobra, najpierw sobie zbierzemy upgrade do broni.
Okay, we're still all right.
Sniper in the tower. Ready?
Firing. That's one less bad guy. Roger.
The lieutenant's trying to escape. I got eyes on a weapons case.
A, taką serią to strzela. Kurde, niedobrze. Bo trochę beznadzieja, jak dla mnie. Czy jestem w stanie teraz to zmienić? Ja chcę swoją starą broń. Dobra, dajcie mi to. Mogę. Git, dobra. Teraz zobaczmy tak. Krótka kolba. Zobaczmy teraz tak. No bo tu ich jeszcze nie mam odblokowanych, dobra. Tu jest tylko jeden spust. Tu damy 30 jednak. SV3, dobra. Okej. Laser dot by się przydał, kurde, do odblokowania. Kurde. Standardowa. Jako obsługa by była do bani. To już by było całkiem spoko. Kompensator V2. To nam daje tylko taki, dobra. Pięknie dostał, dobra. O, poddaje się, ziomuś.
Ciebie już nie potrzebuję. Do niczego.
Clear. How you guys holding up?
Składana kolba, pistolet maszynowy, dobra. Jeszcze nie jest to, co bym chciał. To jeszcze nie jest to, co bym chciał. A, tu jest, dobra. Git. Czyli tak, tu jeszcze coś pominęliśmy, jakby nie patrzeć. Ej, nie idzie? What the hell? Aha, dobra. Coś tu zdechło.
Let's go.
No, to co tam najwyżej później to zrobimy. Albo coś. Może ile tam jest? 600 coś tam metrów. Dobra, jedziemy na pochybel.
Fire. There's the convoy.
I copy.
I got eyes. Hold up.
Escort vehicle. Grenade, move, move, move! Grenade, move.
A co to za ziomuś w ogóle jest? Ewakuuj Salazara do punktu alfa w Tabakal. O kurde.
Madre Coca's right-hand man is a local by the name of Salazar. She depends on him for everything. Let's see how she reacts when we take him into custody.
Here they come. What's the play, boss?
Eyes up. We got Sicarios guarding the freight yard.
Siedź tam i stul dziób.
Ready. Call the shot.
Woo! Lecimy. Mierda. O, lecimy, lecimy. Kurde, to jest gdzieś wyżej, ja pierdzielę. Nie będzie gdzieś tam jakiegoś wjazdu? Szlak. Był. Szlak, nie tędy. Ech. Auto mi się zepsuje zaraz. Wjeżdżaj tam, Mesiu.
Engaging tangos.
Potrzebuję posiłki, chłopaki. Help. Help.
We're coming up on the rally point. Heads up.
Okej, jak mi zaorał łeb, nie? <laughs>
Fucking hell!
Jak mi zaorał, nie?
We're coming up on the rally point. Heads up. This is our stop.
Suck my dick, blanquiñosa de mierda! I ain't saying shit!
Salazar, did it ever occur to you that I don't actually need you to talk? Without you, there's no one to run things in Tabacal. Madre Coca will have to come out of hiding, and then we'll have her.
Entonces, you think I'm the only one she trusts? Carajo, mujer. She has people loyal to her working with the farmers.
Now that's an interesting piece of information.
<laughs> Siema, siema moja.
See? You're cooperating already.
Dzięki, dzięki.
Wait, I didn't.
Sure you did. And Madre Coca would skin you alive if she ever found out.
Give us some names, Salazar, and we promise this stays between you and us. If not...
Dale pues. Okay.
Miękka fujara. Zbyt szybko wymiękł. Anime mają takie duże cojones, nie? No dobra. Uff.
Dobra, dawaj mi to.
Bowman just uploaded some names
Dobra, tu jest co, tu jest co, to jest plantacja koki.
Coca
for us. Looks like Salazar finally talked. It's a list of Santa Blanca snitches working inside the farmers' co-op. You know what to do. We take them out.
Tak jest, ale wpierw spalmy tą kokę.
A todas las unidades, móvilense aquí.
Le koka.
Hemos perdido contacto con las tropas enemigas. Todas las unidades mantengan su información de búsqueda. Los soldados enemigos rompieron contacto y se retiraron.
Dobra.
Es hora de terminar la búsqueda.
Mamy piękną górkę. Zajmijmy idealną pozycję. Ale snajper. Dobra, przy okazji zobaczymy teraz tak. Co my tu mamy? Tak, to jest to. Zasięg. Ile? Ile? O kurde, niedobrze. Dobra, zobaczmy, co jesteśmy w stanie...
Deploying drone.
O, dronem to za dużo nie zrobimy nic.
The drone's fucked up. They're jamming us. I got a target carrying submachine guns.
Whoa, fucking
Tango
Dobra, tu jest
guy's got an 80.
number 3.
snajper, tam jest moździerz, dobra.
We got a mounted weapon.
I got another. That's 5.
Tam na bank ktoś jeszcze jest.
Just spotted one with submachine guns.
Mhm. Dobra, muszę zrobić pełen rekonesans, czyli tą stronę tutaj też, niestety.
I got a target carrying submachine guns.
O shit, co tu tutaj widzi? Nie ma, kurde. Podglądania mnie. Kanalio. Dobra, tu są ci. Tu w budce ktoś na bank jest, dobra. Czekajcie.
Eyes on two Sicarios.
Tell me where.
At the entrance to the camp.
O, przynajmniej jeszcze ci coś zlokalizowali. Nice, nice.
Moving to position. Get to a better position. Copy that. Moving. Got the target.
Dawaj, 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 dawaj.
Ready to engage. Target down. Firing.
Pięknie.
Just spotted one with submachine guns.
Roger. I need a better position. I got it. Moving to position.
Dawaj, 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 dawaj. Ostatni, last one. Come on! No pozycjonuj się szybciej, kanale jedno.
Say the word, boss.
Nice. Dobra, dobra. Dobra, ale został na pewno no jeszcze w wieży.
Sniper out there.
Nie ma, nie ma, nie ma. Oj, tam jestem mega. <laughs> Przeciętny ze mnie człowiek. Nic nadzwyczajnego.
I called Pac Katari for some reinforcements.
Dobra. Co to w ogóle jest? Tu coś trzeba zjarać? Co to jest do zjarania? To tak blisko. Malas, malas, malas.
Yo, cartel gunman. There, at the checkpoint.
Co tu w ogóle jest? Gdzieś na górze. Dobra. Niech tam atakują, bardzo dobrze. Uuu, dobra. Co my tu mamy?
Got eyes on a coca stock here.
Tu jest mina. Gdzie jest moje C4?
The demo's primed. First coca stock destroyed. Let's move on to the next.
Got it. Moving. To find a good position. Moving to a better position.
Dobra.
Target lost.
What the hell? Moździerz. A, nogi połamane. Nie, dobra, już sądziłem. <laughs>
Copy. Target marked. I don't have a shot. Target acquired. Standing by. Roger that. Target marked.
Na glebę. Czołgaj się w błotku. Zawody błotne. O tak.
I'm opening fire. Tango is fucking down.
Shit.
Dobra, nie. To już to trzeba na ostro.
Fuck, they're coming right at us.
Na ostro! Le coca.
Demo is got a coca stock inside the main building. Target down. We gotta hit the last stock.
Dobra, to jest coś tutaj bardziej na zewnątrz. Jeszcze żył? Kurde. Pancerz miał niezły.
I've got the C4 primed.
Eyes on the gun turret.
Dobra. Nie ma. No, dawaj, dawaj, dawaj.
They're settling down. Looks like they must think we're good. We're good.
I bardzo dobrze jesteśmy. Prawie na czystej. Dobra, to jest medalik. Dawaj.
Got some rebels trading shots with the cartel. We want to back them up.
Elo. Next. Jak kaczuszki.
Muro, muro, hermanito. You're missing the point here. You're being too sentimental. We're running a business. A fucking billion-dollar vertically integrated multinational organization. And for a business this scale to thrive, you need the best people running your operations.
Oh shit, here they come.
El Yayo and Madre Coca are the best at growing coca.
El Madre Coca.
Los buchones, making them bosses? El Sueño, this is crazy. We'll never be able to trust them.
Oh, yes, we will.
How?
We get them to sign the safest, most binding work contract ever invented.
What? What are you talking about? What contract?
Plata o plomo. Take the
That thing's gonna
Au.
money or take the bullets.
explode.
To bolało.
I don't know. I don't like this, El Sueño.
Kto mnie tutaj moździerzuje, kurde?
Tranquilo, hermano. You need to widen your perspective. It's all business. Just business.
Unidad chopper, stay low.
Dobrze, dobrze. Level. Nice.
No dawaj, dawaj. No i elegancko.
We're clear over here.
Got a coca stock here, staged outside one of the warehouses. Must have been $10 million worth of coca leaves in those stocks. That's gonna hit Madre Coca where it hurts.
Jep. To zdecydowanie zaboli. Koka warta 10 melonów. Dobra, tu są choppery, elegancko. No, chodźmy do któregoś z chopperów. Tylko niech pociąg przejedzie, nice.
You want to check this spot out for intel?
Dobrze idziemy, dobrze idziemy. Ajajajajajajaj. Gdzie ten chopper w ogóle jeszcze? Dobrze idę? Dobrze idę. Nie, on jest tutaj. Nie. Wait, what? Okej, dobra.
This is Bowman. We got her. Holy shit, we got her.
Say again?
I just heard from my rebel contact in Tabacal. Madre Coca's reached out to them. She thinks they're the ones who got Salazar, and she wants him back. She wants to set up a meet to negotiate.
You believe her?
I believe she wants Salazar. The rest doesn't matter. We've got Madre Coca right where we want her. You can accompany the rebels to the meet. Talk to her. Convince her that if she wants Salazar back, she's got to play along. I'm sending coordinates for the RV now. The rebels will take you to the meet. I'm counting on you to keep things from getting out of hand, Nomad. We need Madre Coca alive.
We need Madre Coca alive.
I asked Pac Katari to send us a vehicle.
Ale Madre Coca.
I got it. I'll fly.
Dobra, to sobie zwiedzimy. Tu jeszcze chciałbym Uuu, tu coś jeszcze jest. Zlikwiduj zwolenników Madre Coca, okej. Ale dorwiemy jeszcze i to, zanim tam, kurde, ten... Tak nie może być. Tak być nie może.
Dobra, tu nic więcej nie ma. Git, git, git. Dobra, ja bym przeleciał się tutaj. Ciekaw jestem, jaki będziemy mieli totalny dystans przebyty w tej grze, jeśli chodzi o pojazdy. Na launcherze Ubisoftu jest, że tam jest chyba w metrach liczone swoją drogą nawet. Więc zobaczymy, zobaczymy.
Hold up. I gotta see.
Wyorani.
Clear.
Czy tu coś jest? Nie. Dobra. Szybki punkcik. Tu coś jeszcze jest po drodze, więc można łyknąć, ile wlezie.
I'm on. Let's go.
Dobra, i co tu jest? Tutaj coś jest? Nie ma. Guano jest. Guano jest. Dobra, to sobie zostawmy.
Salazar's given up the names of several cocaleros who've been secretly spying for Madre Coca. If Chavez and the others are going to stand a chance against the cartel, we need to take these fuckers out.
Zdecydowanie. Trzech zwolenników Madre Koki. Do zlikwidowania. O, czy z lekami jeszcze jest?
I'm opening fire on these shitheads. Escort destroyed.
Escort vehicle, it's gonna blow.
Nice job. The rebels will make great use of this stuff.
Zawsze to coś.
Far better they have it than the cartel.
Połowa, ale zawsze to coś. Dobra.
Salazar's given up the names of several cocaleros who've been secretly spying for Madre Coca.
Cocalero, cocalero.
If Chavez and the others are going to stand a chance against the cartel, we need to take these fuckers out.
La que colero. <laughs>
There's the farm where cartel snitches are hiding. As soon as we hit one of them, the rest will scatter. We need to take them down fast before they get away.
Their OT's escaping. I have a shot.
Oh, fuck.
Engaging. Shit, they spotted us.
Dawać, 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 dawać.
Ready to engage.
Nic